Dobra, kochani, jest następny dzień. Odczarowujemy wczorajszy. Mam nadzieję, że będzie lepiej. I przyszła paczka, chciałam Wam pokazać. Postaram się dzisiaj <laughs> być bardziej pozytywnie nastawiona do życia, chociaż no jak wiecie, no ja myślę, że dużo osób z Was zrozumie moje rozżalenie, rozgoryczenie i mój, y, moje zwątpienie. No bo ciężko jest, wiecie, być radosnym, jak no jest się w takiej sytuacji. Ale nic, lecimy dalej, bo żyć trzeba, jak to się mówi, no mm, po prostu. Tak, zobaczymy, co będzie. Dostałam ćwiczenia, będę ćwiczyła, już dzisiaj rano ćwiczyłam, także jeszcze teraz wieczorem. A oprócz tego jeszcze taką swoją gimnastykę tutaj będę robiła, oprócz tych ćwiczeń. I teraz Wam pokażę, co przyszło. O, cześć czarny. A to akurat nie dla Ciebie, ale dla maluszków. Kupiłam ten żwirek, tylko tym razem kupiłam czternaście litrów. Było taniej po prostu wychodziło niż pojedynczo, po siedem litrów. Zawsze tak kupowałam. No a wiecie, to i tak i tak jest coś, co absolutnie się nie zmarnuje. Więc to jest dla maluszków ten kukurydziany benek, który no mogą jeść, tak? I nic się im nie stanie, bo jakby kotki się najadły bentonitowego, tego, którego używam dla dorosłych kotów, no to by po prostu im się jelita za, y, zabetonowały. No i nie byłoby śmiesznie. Więc y, jeszcze widzicie, zapakowali to w taki stretch. A wiecie, co ja zrobię? Ja sobie chyba, ja to sobie chyba przerzucę do tej mniejszej paczki trochę, bo mi się już kończy, a nie chcę tego nosić całego. Powiem, poproszę Artura, żeby mi to przesypał po prostu połowę, bo nie ma sensu, żebym ja to dźwigała całe. No i dzisiaj chyba już kotki przełożę do sypialni. Yy, tak planuję zrobić. O, zobaczcie, taka duża paka. Ja nie będę tego wszystkiego dźwigać, nie? No.
No to jest... Hmm. Dobra, powiem Arturowi, żeby mi to przepisał. Czarny! Oj, ale ty brzydko się zachowujesz. Na kogo tak? Na Karola? A, bo on chce na dwór, wiecie? On jest zły. On chce na dwór. Ale był na balkonie. Ja nie wiem. Dobra, pójdę go chyba na chwilę na dwór zanieść, żeby sobie tam pochodził. No dobra, dobra, już się nie denerwuj. Rambo. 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 A co ty tak sobie leżysz? Co? No. Ramboczkik już jest yy, przebadany. Już nie musi być w izolacji. Wszystko dobrze. Jestem zdrowy. Piękny. On ma futro nieziemskie. No po prostu on ma futro nie z tej ziemi, słuchajcie. Naprawdę. On ma takie futro, że to się w głowie nie mieści. Nie, Rambo? <laughs> Kochani, byliśmy w Auchan na takich szybkich zakupach. Kupiłam sobie taki pojemniczek, bo ostatnio mi pękł, a ja mrożę zawsze koperek, pietruszkę. Yy, I worki na śmieci.
A ja kupiłem sobie ogórki chili.
Artur sobie kupił ogórki, czyli kupiłam też do lampek yy, baterię. I dokupiłam takie lampki, jak w tamtym roku kupiliśmy na choinkę, bo choinka nam urosła przez ten rok i yy, dokupiłam yy, sto takich lampek zewnętrznych na baterię, bo mamy tutaj przed domem i jeszcze w jednym miejscu przed domem. No. Aha, i jeszcze w samochodzie jest taki Mikołaj, już go nie brałam, bo to na cmentarz do rodziców Artura. Taki też świecący, nie, nie Mikołaj, taki z świecącym brzuszkiem. I kupiłam babkę Płesznik. Słuchajcie, poczytajcie sobie o tej babce Płesznik. Jak jesteście ciekawi, to sobie tutaj możecie zastopować i poczytać. Także zastopować.
Powiedziałeś zastosować.
Aha, i jeszcze kupi, jeszcze kupiliśmy taki ketchup Kotlin, bo mi się całkowicie skończył, znaczy nam.
Zastosować.
Oraz jeszcze dla Artura taki szampon w kremie Radical, bo chcieliśmy taki sam normalny, ale nie było. No hej, byłam właśnie wstawić pranie, zdjąć z linki. Tutaj mam właśnie część, muszę iść do góry do garderoby, pozanosić. Powiem Wam, że jest dzisiaj tak brzydka, paskudna pogoda, tak pochmurno, leci coś jakieś takie, wiecie, nie wiadomo co z nieba. Yy, mam dzisiaj dużo zadań do, do wykonania. Yy, no, także nie ma lekko. O, Karol <laughs> chciał wejść na hamak, a tam czarny. I o, ząg. Mało masz drapaków? E, no, jest ogólnie, powiem Wam, pogoda pod budą, pod psem.
Powiem Wam, że te, słuchajcie, te ćwiczenia, które mi dał ten fizjoterapeuta do wykonywania w domu, to się tak wydaje. Takie niby nic. Jak ja tak patrzyłam, wiecie, jak on to robi, to... Ale już on wiedział, co on robi, jak mi je dawał chyba. To jest taki ból. O, ale zaciskam zęby i jadę. I powiem Wam, że jak wczoraj rano, to tam jest, wiecie, na rozciągnięcie mięśni, na, na wzmocnienie i w ogóle. I wydaje mi się, że tam za którymś, którymś razem to już będzie lepiej, wiecie, ale na początku, zanim to się w ogóle ruszy, zanim to się rozciągnie, zanim to... To jest taki ból, to trzeba przezwyciężyć, wiecie. I to nie ma jeszcze tak, że wiecie, tam troszkę i ten... Trzeba tak dokładnie, powoli i... O. Ale ja sobie powiedziałam, że żeby y, mieć wyznacznik tego, jak jest, jak było, to nie będę brała nic przeciwbólowego. Powstrzymam się i trudno. Będę robiła tak, jak będę robiła. To, co będę mogła, to będę robiła. To, co nie, to no, to mniej. E, ale e, nie chcę brać tabletek, bo chcę, że tak powiem, no wiedzieć, tak? Bo jak będę brała tabletki, no to nie będę wiedziała tak do końca, czy, czy to pomogło, czy nie, czy co. Więc bez tabletek będę leciała. Będę się starała jakoś funkcjonować. No. A my co? My działamy, wiecie, działamy, działamy. Właśnie vlog dla Was robię, znaczy robię. Wrzuciłam, żeby się filmiki załadowały. Będę robić. Ale najpierw chcę jeszcze troszeczkę wyprasować, bo mam co nieco do, do wyprasowania. No to są takie rzeczy, które to muszę wyprasować, więc no w garderobie jeszcze też trochę bym musiała poukładać, bo trochę mi się tam, wiecie, nakumulowało mi się, więc chcę to yy, ogarnąć. No i tyle, i będę działać po prostu dzień, dzień pracy, wiecie. Ale już sobie powiedziałam, także ten, rano ćwiczenia, potem jeszcze przed snem, choćbym nie wiem jak była zmęczona, choćby nie wiem jak mi się chciało spać, i tak muszę jeszcze przynajmniej te pół godziny poświęcić na, na ćwiczenia. Także nie ma to tamto i trudno. Także lecę. No i właśnie był przed chwilą jeszcze inny kurier z paczką, z taką małą, ale z fajną zawartością. Słuchajcie, no to nie jest tania rzecz, bo No jednak tam ponad czterdzieści złotych kosztuje, ale jest bardzo wydajna rzecz. Na długo wystarcza i jest naprawdę dobra. I teraz Wam powiem zaraz, na przykład jak macie psa czy kota i macie jakąś tam zwykłą pastę do zębów, którą myjecie ząbki szczoteczką, to polecałabym Wam, jak na przykład czasami się spieszycie, nie macie czasu, jest e, taki żel, tak się nazywa, e, Freshite, żel e, do pielęgnacji e, jamy ustnej dla e, psów i kotów, sto dwadzieścia mililitrów. Słuchajcie, tego żelu dosłownie bierzecie troszeczkę, to jest taki żel i no na przykład yy, możecie to zrobić tak, że troszeczkę na palec i tak przejechać po zębach i ten żel sam też myje zęby, on sam pracuje w buzi. Ja mam też taki żel, yy, taką pastę Orozymę, która się nazywa. To też jest enzymatyczna pasta, która też sama pracuje, ale to jest żel, który gdzieś tam wszędzie, wszędzie sobie dojdzie i można go tak albo, nie wiem, albo sobie przy, przyłożyć, wiecie, do strzykawki na przykład, ale no to jak ja na przykład mam większą ilość kotków, ale jak dla jednego, to albo po prostu, e, tak mówię, można na palec i tak do dzióbka, albo tak pod, e, tutaj jest chyba nawet napisane na buteleczce, ja teraz nie widzę, e, tutaj w poduszkę policzkową, wiecie, tam do środka troszeczkę, troszeczkę tutaj i to zacznie samo pracować i to myje zęby. To kosztuje ponad czterdzieści złotych, ale to naprawdę na długo wystarcza. No zwłaszcza jak się tam ma jednego czy, czy dwa zwierzaki, no ja mam ym, trochę więcej, to, to powiedzmy, ale ja ym, no staram się, wiecie, y, często myć ząbki. Zobaczcie, tutaj mam pastę do zębów y, tej samej firmy. Y, to jest y, Scanvet firma. Ona też kosztowała około pięćdziesiąt złotych. Myślę, że teraz kosztuje już ponad pięćdziesiąt. Ale co jest fajne w tej paście, że jest pompka, wiecie, nie tubka, tylko jest pompka i naprawdę fajnie się ją nakłada. I ona też ma takie właściwości właśnie nawet, że ją się y, tylko nakłada na ząbki i, i myje, ale ja ją używam po prostu jako normalną pastę do zębów i nią szczotkuję zęby. Mm, właściwości też ma takie, że przeciwko próchnicy, że wiecie, na dziąsła jest dobra, Ale to jest żel, który tak naprawdę wszędzie nam się dostanie i on sam po prostu pracuje. Tu nie trzeba szczoteczki w ogóle używać. Także to o tyle jest fajne, że szczoteczki nie trzeba używać. Ta pasta była w komplecie z taką silikonową szczoteczką, którą się nakłada na palec i tam sobie szczotkujecie. A to jest żel, który po prostu e, sam sobie pracuje. Także jeśli jesteście e, zainteresowani, ja już nie wkładam tego do kartonika, bo nie ma sensu. Jeśli jesteście zainteresowani tak, takim czymś, to raz na jakiś czas, jak nie mamy czasu, wiecie, w biegu jesteśmy, przychodzi taki czas, że nie mamy e, po prostu czasu na umycie tych ząbków, to tylko to wkładamy. O, tutaj są takie różne e, preparaty tej firmy, to sobie później zobaczę. E, no, także ja Wam, e, o, tutaj widzicie, nawet jest ta pasta. To jest ta pasta, którą ja mam. Enzymatyczna pasta do zębów dla psów, kotów i innych zwierząt. No, i ona naprawdę jest fajna. Ją się dostaje w komplecie ze szczoteczką, ale ja też mam takie inne szczoteczki, normalne, wiecie, kupowałam tam na Allegro. Takie jedna końcówka jest większa, druga mniejsza i też jest bardzo fajna. No i postanowiłam to kupić, bo, no bo to jest naprawdę fajna rzecz. To się odkręca. O, już nie będę, bo, bo wylatuje. No. Także bierzecie tylko troszeczkę na ząbki i samo działa. Byłam wstawić drugą pralkę i wyjęłam e, z pralki i słuchajcie, <laughs> nadszedł moment, którego nienawidzę. Zawsze mi się wydaje, że zawsze wszystkie kieszenie sprawdzę, no ale jakoś nie do końca zawsze. I wyprałam chusteczkę higieniczną. Jak ja tego momentu nienawidzę, słuchajcie, jak otwieram pralkę i widzę wszystko w skrawkach chusteczki, którą jest strasznie ciężko e, usunąć. To jest masakra później, wiecie, wszystko muszę rolką, a to tak i, i też nie zawsze, wiecie, schodzi. Nienawidzę tego. Trochę tam strzepię, ale to zawsze coś zostaje. No ale nic. To, co mogłam, to tam strzepałam. Tak wiecie, powiesiłam na, na linkę, wstawiłam drugą pralkę i teraz chciałam Wam powiedzieć, że robię obiad. I mam kilka takich ym, tych mieszanek na, na patelnię jeszcze zamrożonych, tych warzywnych. I tutaj mam warzywa na patelnię po indyjsku. I powiem Wam, że chyba ten rodzaj mam pierwszy raz, bo no zawartość tak mnie zszokowała i bardzo mi się to spodobało. Miałam pierś trochę z kurczaka i gotuję osobno ziemniaczki do tego, ale powiem Wam, że e, naprawdę fajna, e, fajna mieszanka to jest.
Tu jest marchew, cukinia, soczewica zielona, brokuł, kalafior, fasola, to taka wiecie, ta taka zielona gruba, papryka czerwona, cebula czerwona, no i przyprawy. Jest mieszanka przypraw, ja zaraz wsypię. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda, bo wygląda rewelacyjnie. Tutaj mi się gotują ziemniaki i zobaczcie, wsypałam e, tą przyprawę. Powiem Wam, że to wygląda i pachnie naprawdę rewelacyjnie. Ja miałam pierś z kurczaka i sobie e, chyba z kurczaka, nie pamiętam czy z indyka, czy z kurczaka, ale w każdym razie pierś. E, I powiem Wam, że to naprawdę wygląda no po prostu rewelacyjnie. Jeszcze do tego, o, ta fasola. Jeszcze do tego e, ten, mm, no, ziemniaczki i będzie pychotka. Pychotka. Mówię Wam, jak to pachnie. No, po prostu po przyprawa indyjska, nie? Kiedyś chodziliśmy do tej masali w Gdańsku. Ja nawet nie wiem, czy, czy ta knajpka, czy ta restauracja indyjska jeszcze jest, Masala w Gdańsku. Powiem Wam, że z chęcią bym się wybrała. Ale nawet nie wiem, czy ona w ogóle jest jeszcze. Może jak będziemy w tamtych okolicach, tylko że my nie bywamy <laughs> za bardzo w tamtych okolicach, ale może byśmy się wybrali któregoś dnia, tak w ramach rozrywki. No, a tymczasem czekam na ziemniaczki i obiadek gotowy. Tak na szybko, bo po prostu, wiecie, nie mam też czasu, mnóstwo rzeczy mam do zrobienia, nie mam czasu na wielkie gotowanie, a coś trzeba jeść. A ja Wam powiem, że ja nie lubię dnia bez, yy, bez obiadu. Ja Wam powiem, że ja po prostu no, muszę mieć obiad, bo ja wtedy się czuję jakaś taka niedojedzona, nie wiem. Muszę mieć obiad. Dzisiaj, kochani, wzięłam już e, dzieci do sypialni. Tutaj im zrobiłam taki plac zabaw. Tutaj mają jedzonko, tutaj mają drapak, mogą sobie z drapaka na parapet chodzić. O, tutaj <laughs> już jest ciekawie, tutaj mają gorąco od kaloryfera. Także tutaj w tym domku, one bardzo lubią sobie spać w tym domku. I tak stwierdziłam, że tak, będzie fajnie. Tam im wszędzie zostawiłam miejsce, bo one lubią takie, wiecie, zakamarki, skrytki, o. I lubią się tam szukać i straszyć. No, już śmiało sobie wchodzą, już są fajnymi, takimi dużymi kociakami. Także to miejsce teraz jest już ich w tym pokoju, bo tutaj jednak jest, wiecie, dużo miejsca. One zaraz wyskoczą na całą sypialnię. Tutaj y, przyniosę im jeszcze takie Wiecie, te, te takie szyny z piłkami, a na razie są tutaj, żeby się tak pewniej czuły, bo jak kotki są małe, to im tak trochę ciaśniej, tym lepiej, więc tutaj jest na razie taka płyta. No ja mam tutaj swoją toaletkę i ten, na razie krzesło wyjęłam, żeby, wiecie, żeby sobie tutaj miały fajne miejsce. Tak, Lejla tutaj na łóżku sobie chodzi, no i tak. Mm, są tutaj jakieś pół godzinki i powiem Wam, że już szaleją, czują się od razu fajnie i właśnie dlatego, że jest tak mało miejsca, a z czasem one same sobie wyskoczą na łóżko tutaj i same będą sobie wychodzić, więc y, z tym nie ma problemu. Ja to już mam przetestowane, przerobione, już wiem, jak to najlepiej tutaj funkcjonuje. Mam już taki patent opracowany, który się najlepiej sprawdza. Tutaj Lejluśka. No i tutaj sobie pijemy wodę. No i sobie się bawimy. No, teraz zaraz pójdę tam w tym pokoju ich, im poprzednim dokończyć sprzątać, bo tam już zaczęłam. I teraz będzie to pokój kogoś innego. No, także tak sobie u nas się dzieje. Ten, ten tunel wzięłam, ten, który kupowałam w tamtym roku. Nie, no, kupowałam go, a ja nie wiem, kiedy ja go kupiłam. Jakoś tak w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego. W Ikei jakby coś, trzydzieści złotych, więc no, fajne jest. No, także tak, o, sobie myślę, że tak, tak jest fajowo. Tu mają już tą większą kuwetkę, im wzięłam. Nie? Taką większą, ale jeszcze malutką. Chociaż już spokojnie wchodzą do dużej, ale jeszcze jak są tutaj, to niech sobie mają tą. A sobie tutaj teraz się pobawią. No, patrzcie, co tu się dzieje. Tu dwa szoguny i tu dwa szoguny. Mhm. Wstaję. Jesteś za ciężki. Jezus. <laughs> Ty. <laughs> Ty. Nie gryź brata. No, to bardzo nieładnie tak gryźć brata. Naprawdę.